Cześć, witam w kolejnym unboxingu. Dzisiaj mamy takie pudełko. Coś tu bulga. E, I jak widać, jest on trochę inne. To jest Magical Suitcase oczywiście. E, we wcześniejszym pudełku, jak otwierałam, zastanawiałam się właśnie, czy e, jest ono inne ze względu na fakt, że po prostu e, przedmiot w środku jest większy, ale wygląda na to, że po prostu tych starych się pozbyli, a jeszcze może nie mieli tego wzoru, bo dostałam się dwa pudełka i oba wyglądają tak samo i musiałam sobie tak lekko zajrzeć do środka, żeby się przekonać, która to jest na pewno nowa paczka, więc to jest z Harry'ego Pottera i nie wiem, czy będą później wprowadzone jakieś rozeznania na pudełku, żebym wiedziała, e, która jest która, bo zawsze zamawiam po kilka paczek. Zabierzmy się za otwieranie tego pudełka. I mam dziewięć sztuk. Witajcie czarodzieje na obchodach Święta Duchów. Mamy dla Was trochę rzeczy inspirowanych tym dniem w magicznym świecie. Więc mamy co? O nie, to są znowu wszystkich smaków. E, jakby wszystko spoko, ale ja nie lubię się katować. Jedynym sposobem, żeby jakby się nie potruć tymi e, cukierkami, czy nie e, smakować tych, których nie lubimy, jest przecięcie ich na pół, bo wtedy jakiś e, po zapachu można poznać, czy to jest jadalne, czy nie. Okej. Tutaj mamy jakąś czekoladkę. Czekoladowe stworzenie. I chyba muszę otworzyć, aby się przekonać, co jest w środku. To jest chyba pierwszy raz, jak w pudełku z Harry'ego Pottera e, na, z Magical Suitcase mamy słodycze. Z Testrala dostałam. I pokruszyła mi się czekolada. Jest w trzech częściach. Why? Miała być Hedwiga. To jest czekolada z chrupkami. Chyba jest to sama czekolada, co kiedyś, jak mieliśmy czekoladę z Harry'ego Pottera w paczce z pokątnej, którą zamówiła moja siostra. I wtedy mówiłam, że właśnie ta czekolada kojarzy mi się z czekoladą z Auchan, która tym się różniła, że miała trochę więcej chrupków niż czekolady, ale poza tym był identyczny smak, a ta czekolada kosztowała chyba złoty dwadzieścia, więc... Och, chrupeczki! Na razie trzy. Na razie nie jestem jakoś zachwycona. Najbardziej podobają mi się krówki. Pumpkin.
Więc jest świeczka, ciastka z dyni. A, ładnie pachnie. Nawet bym nie powiedziała, że tak e, dynia pachnie. Tylko, kurczę, uszkodzona. E, knot przekrzywiony. Mam nadzieję, że się nic, że nic to nie zaszkodzi całej e, świecy. Ale naprawdę bardzo ładnie pachnie. Bym, no właśnie bardziej ciastkami takimi korzennymi niż dynią, ale w sumie nie wiem, czy dynia ma jakiś zapach sama w sobie. Kubek. I ten kubek chyba widziałam na stories. Pumpkins and Sons. Fajny pomysł, ale szczerze to tak ten e, wzór średnio mi się podoba. Mm, taki sobie. Na razie nic mnie nie zachwyciło, ale widzę tutaj jakieś małe, czy duże rzeczy. Duże rzeczy widzę, duże rzeczy. Piwo kremowe? Nie. Syrop dyniowy. Skład: dynia, woda, cukier, przyprawy, dyniowe love. O, bardzo korzennie. Ale to, to jest jak syrop. No bo to jest syrop. Ale cho- jakie słodkie. E, kojarzy mi się z jakimś... Tak, bym miała jabłka. To jest jak... E, może dynia jest bardzo podobna w smaku do jabłka, ale normalnie jakbym miała e, odciśnięty sok z jabłka z cynamonem. Halloween with Weasleys, herbata zielona, imbir, hibiskus, papaja i kiwi. To wygląda tak, to wygląda na lampkę. Bo wcześniej, kilka boksów temu, było w słowiańskim boksie lampka. Na podobnej zasadzie zrobiona, tylko że nie miała tego pleksji. Okej, a mam kabel. Coś widać. Hogwarts will always be there to welcome you home. To jest właściwie pierwsza rzecz, która mi się podoba. E, no oczywiście świeczki zawsze lubię, więc to jest jakby poza tym. Ale okej, jest jeszcze krówka.
I torba. I co my tutaj mamy? Straight out the dungeon, czyli prosto z lochów. I jest troll. Zobaczmy, co jest na liście napisane. Ekologiczna torba upamiętniająca wdarcie się trolla do szkoły, rzepakowa świeca, kubek pumpkin juice, dyniowy syrop. Mhm, tutaj chyba jest tutaj e, aluzja, że ten dyniowy syrop to do czegoś, do herbaty, do herbaty, no dobra, to w takim razie to jest bardziej jakby przyswajalne. Eliksir smarki trolla. Nie dostałam. Nie dostałam smarków. Nie mam smarków. Nie dostałam smarków. Jestem e, tym e, zasmucona chyba najbardziej. Więc e, nie wiem, chyba będę musiała się skontaktować bezpośrednio z Magical Suitcase. Chciałabym z mojej smarki dostać. Żelki. Mm, coś słodkiego na licencji. Włóż do kieszeni i zjedz, gdy zgłodniejesz. Herbata i lampka. Jak to widzę, to nie żałuję, że nie zamówiłam świątecznego z Harry'ego Pottera. Z poprzedniego miesiąca mi się bardzo podobała paczka, ale z tego, biorąc pod uwagę, jaki jest potencjał e, tematyki, to trochę tak średnio. No i nie mam moich smarków. Dobra, no nie mam nic więcej do dodania, no to było dość rozczarowujące. No. Lampka fajna, no dobrze. Więc e, kończymy na dzisiaj z tym filmem. Zapraszam do innych filmów, do komentowania, subskrypcji, łapki w górę i pa!